Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś chcę z Wami porozmawiać o drodze krzyżowej i zaprosić Was do rozważania męki drogi krzyżowej. Będziemy przez czternaście dni wysyłać dla Was kolejno po jednym, jednej stacji drogi krzyżowej. Będziemy nagrywać i wspólnie rozważać z Wami. Dziś chciałem taki ogólny wstęp zrobić, jak to zawsze się robi, przede wszystkim w Medjugorje, kiedy staje się pod górą Križevac i pierwsza stacja to jest, można powiedzieć, jeszcze przedstacja, to jest ogród oliwny i rosną tam u podnóża prawdziwe oliwki, takie jak rosły w tym ogrodzie, w którym się modlił Pan Jezus przed swoją męką. I jest tablica z uczniami, którzy śpią, Pan Jezus się modli. I chciałem z wami właśnie troszkę się zastanowić nad drogą krzyżową jako taką. Ta praktyka zrodziła się dość późno, a wywodzi się ona z tych czasów, kiedy nie wszyscy mogli odwiedzić Jerozolimę. Dziś, jeśli masz pieniądze, to możesz pojechać do Jerozolimy, zobaczyć uliczki, dróżki, miejsce, gdzie Jezus został ukrzyżowany, gdzie Jezus został złożony do grobu. Ale wtedy to naprawdę nieliczni, tylko odważni wędrowali tysiące kilometrów, żeby nawiedzić Ziemię Świętą, i kiedy wracali, to opowiadali, co widzieli, opowiadali o tych miejscach, o jak to wygląda, i zrodziła się taka praktyka opowiadania o tym, co się dzieje. I w pewnym momencie usankcjonowano to i stworzono taki czternaście stacji, czternaście etapów rozważania tej drogi krzyżowej. I od tego czasu powstały też, zaczęły powstawać kalwarie. U nas jest Kalwaria Zebrzydowska, Kalwaria Pacławska, ale też na Święty Krzyż jest droga krzyżowa od Słupi i w wielu miejscach, nawet na zewnątrz kościołów, na jakieś wzniesienia są ustawione tablice czy figury z drogą krzyżową. I po co my to robimy? Po co my tak właśnie, szczególnie w czasie Wielkiego Postu, rozważamy drogę, mękę pańską? Otóż, kiedy Jednemu świętemu było powiedziane, że rozważanie mojej męki więcej znaczy niż cały rok biczować się do krwi. Rozważanie męki pańskiej samo w sobie jest rozważaniem nad miłością, którą Jezus Chrystus nam okazał, biorąc na siebie ciężki krzyż, biorąc na siebie te cierpienia, te wyszydzenie, to wszystko. My rozważając wchodzimy w nastrój Jego, w Jego, w to, co On przeżywał. Tam tak mało jest nas. Bo kiedy pościmy, kiedy dajemy jałmużnę, nawet kiedy się modlimy, to mówimy, o, ja to zrobiłem, ja, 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 ja dałem radę. Jeszcze jest dużo w nas tego ja. Łatwo sobie przypisać jakąś, jakąś zasługę. Natomiast kiedy rozważamy cierpienie Jezusa Chrystusa podczas drogi krzyżowej, jednak tam jest ciężko znaleźć siebie chyba. Możemy się znaleźć w którymś z tych postaci. Raz jesteśmy Piotrem, który się zaparł, raz jesteśmy żołnierzem, który go prowadził, raz często bardzo, najczęściej gapiami takimi, którzy patrzą się na to wszystko. Czasem jesteśmy świętą Weroniką lub Szymonem. I tam się znajdujemy oczywiście w tej, w tej stacji, ale nie, nie ma tam dużo tego, żebyśmy się tam wielce pochwalili. Natomiast rozmyślamy o miłości Jezusa Chrystusa, bo cierpienie Jezusa Chrystusa to jest Jego miłość do nas. Popatrz, człowieku, ile potrafię dla ciebie wycierpieć. I, i to jest dla każdego z nas, za każdego z nas. Dlatego warto jest rozważać drogę krzyżową. Kiedyś, kiedy na takich koloniach Lato z Bogiem robiliśmy takie inscenizowane drogi krzyżowe, to młodzi chłopcy, oczywiście to był honor największy, żeby odgrywać Jezusa Chrystusa i mieliśmy taki krzyż zbity z dwóch sosnowych desek. Sosna nie jest taka zbyt ciężka. Ten krzyż naprawdę nie był zbyt ciężki, ale kilku z nich grało te, te role, bo to w różne turnusy było, także kilku chłopców to, to niosło i wszyscy opowiadali to samo, że jak odgrywali tę drogę krzyżową, to w pewnym momencie mieli taką ochotę, żeby rzucić ten krzyż. On był taki ciężki, taki był straszny dla nich, że, że, że mieli ochotę to go rzucić. I nie wiem, czy wy, ale ja czasami też mam coś takiego, że jak rozważam tę mękę pańską, to chciałbym już, żeby się to skończyło. Chciałbym już odejść, bo nie tylko chodzi o psychicznie, ale fizycznie czuję się jakoś tak przy, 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 przytłuszony. Już na przykład szczytem to było to, jak jednego razu, to był chyba lipiec, wieczór i komary. No i ten Chłopak, który grał Jezusa, został jakby ukrzyżowany, tak był rozpięty na krzyżu i komary. I on się nie mógł odgonić od tych komarów. I tylko widać było, jak te komary na nim siadają, na tym jego ciele i piją krew i on nie może nic zrobić. Wyobraźcie sobie, że macie na sobie właśnie taki, taki rój komarów i nie możecie nic zrobić, bo gracie, bo nie możecie się ruszyć. I to było dla mnie takie, dla mnie samego, który obserwowałem, to takie wielkie przeżycie. A oni rzeczywiście potem mówili, że inaczej spojrzeli na tą drogę krzyżową. Dobrze jest inscenizować i tak na przykład w Kalwarii Zebrzydowskiej długo się przygotowują tam klerycy i miejscowi mieszkańcy organizują taką piękną drogę krzyżową inscenizowaną. I to jest piękne, bo wtedy można jakby też jeszcze lepiej wczuć się w to, kiedy widzisz, kiedy widzisz konkretną postać. Ja w jednej parafii, gdzie byliśmy, obsadziłem w roli Maryi matkę chłopaka, który grał Jezusa. I to było tak wzruszające, kiedy właśnie zdjęto go z krzyża i położono na kolanach swojej matki. I pamiętam wtedy ludzie normalnie płakali, kiedy to widzieli. I wtedy po, po skończonej tej drodze krzyżowej wnieśliśmy Pana Jezusa do tego grobu, gdzie tam miał spoczywać. I ludzie się pytają, jak to, jakie to było piękne. Mówię, kiedy będzie następna taka droga krzyżowa? A ja mówię, nie będzie kolejnej drogi krzyżowej, ale będzie droga światła. I dzisiaj już chcę wam tak jakby powiedzieć o tym, że w ostatnim czasie, w latach sześćdziesiątych została jakby ułożona droga światła, bo widzicie, dużo dobrego zrobiły rozważania drogi krzyżowej, ale droga krzyżowa nie kończy się śmiercią. No i teraz coraz częściej dodaje się stację piętnastą, zmartwychwstanie Pana Jezusa, ale też jest jeszcze coś dalej, czego my tak mało znamy. Gdyby kogoś zapytać, co się dzieje po śmierci Jezusa, czy tak chronologicznie, czy byś potrafił ułożyć to, co się działo po zmartwychwstaniu Jezusa aż do y, zesłania Ducha Świętego, to mielibyśmy kłopot. I to nie tylko wy, ale założę się, że też nie jeden ksiądz miałby kłopot z ustaleniem chronologii tego, co się działo po, po, po zmartwychwstaniu. Oczywiście wydarzenia znamy, ale chronologii byśmy nie znali. I dlatego powstała Droga Światła. I bardzo bym też chciał, żebyśmy kiedyś udało nam się przedłużyć te rozważania Drogi Krzyżowej na Drogę Światła, bo też jest moim marzeniem wielkim, żeby Były rekolekcje nie tylko wielkopostne, ale wielkanocne, bo istotą naszego, naszej wiary jest zmartwychwstanie Pana Jezusa i my tak mało tym żyjemy, mało to znamy i mało tym żyjemy. Dlatego już Wam teraz chciałem powiedzieć o tej drodze światła, bo my idziemy ku zmartwychwstaniu i pięknie, że rozważamy drogę krzyżową, ale jeszcze w tym roku starajmy się jakby przygotować do zmartwychwstania i od tego, co będzie dalej. Święta nie kończą się Niedzielą Miłosierdzia. One trwają i ten okres trwa do Niedzieli Zmartwychwstania, do zesłania Ducha Świętego. To jest piękny czas, który możemy przeżyć pięknie, tak jak Wielki Post, albo może jeszcze piękniej, bo w wielkiej radości. Dlatego zachęcam Was już dziś do tego przeżywania dalej. Krzyż jest drogą, ale celem jest zmartwychwstanie. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.